Firma Volkswagen przekazała muzeum w darze nowoczesny samochód, minibus model T pięć Caravelle. szesnastego czerwca kluczyki do samochodu na ręce wicedyrektor muzeum Krystyny Oleksy przekazał doktor Horst Neumann, członek zarządu Volkswagena, odpowiedzialny za sprawy personalne. Wraz z nim do Oświęcimia przyjechali przedstawiciele kadry menadżerskiej koncernu, którzy w Międzynarodowym Domu Spotkań Młodzieży wzięli udział w kilkudniowym seminarium dotyczącym historii obozu. Cała grupa wraz z młodymi praktykantami Volkswagena i pracownikami muzeum oddała hołd ofiarom obozu, składając kwiaty i zapalając znicze pod ścianą śmierci na dziedzińcu bloku jedenastego.
Ja, Volkswagen ist ja ein großes deutsches Unternehmen und wir sind uns unserer eigenen Geschichte auch bewusst, wollen das auch unseren Mitarbeiterinnen und Mitarbeitern, jungen Leuten vor allen Dingen bewusst machen.
Volkswagen jest dużym niemieckim przedsiębiorstwem. Jesteśmy świadomi naszej historii. Chcemy uświadamiać to naszym młodym pracownikom.
Und äh, bin sehr froh, dass viele unserer Auszubildenden und jetzt auch äh, zukünftigen Manager hierher kommen, sich Tage Zeit nehmen.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że wielu naszych praktykantów oraz przyszłych menadżerów przybywa w to miejsce. Samochód jako pomoc praktyczna z pewnością będzie pomocna w codziennej pracy muzeum i mam nadzieję, że będzie służyć bardzo długo.
Und als praktische Hilfe ist ja ein Auto hier sehr willkommen. Das alte Auto, habe ich gehört, hat achtzehn Jahre seinen Dienst getan und das neue Auto wird hoffentlich auch eine lange Zeit hier diese praktische Hilfe leisten.
Najważniejsze jest jednak to, że nasi młodzi pracownicy mogą tu przyjeżdżać i uczyć się o historii tego miejsca.
Wir tun das sehr gern, aber ich sage nochmal, das Wichtigste ist vor allen Dingen, dass unsere Mitarbeiter, dass die jungen Leute hierher kommen und diese Erfahrung machen und ihren Teil ihrer Geschichte so wahrnehmen.
Muzeum otrzymało samochód między innymi dzięki pomocy wiceprzewodniczącego Międzynarodowego Komitetu Oświęcimskiego Christopha Heubnera, który przypomina, że współpraca muzeum z niemieckim koncernem trwa już od kilkunastu lat i ma przede wszystkim charakter edukacyjny. Praktykanci Volkswagena biorą udział w seminariach, podczas których zapoznają się z historią miejsca pamięci, a także wykonują drobne prace na terenie byłego obozu. Młodzi praktykanci Volkswagena przyjeżdżają do Oświęcimia od ponad dziesięciu lat.
These young people are coming since more than ten years. There have been about a thousand of them who come to Oświęcim for two weeks, and they work together with Polish youngsters from Bielsko-Biała for two weeks with the people of the museum.
Było już ich tu około tysiąca. Przez dwa tygodnie pracują i pomagają między innymi konserwatorom muzeum. W seminariach bierze udział także polska młodzież ze szkoły w Bielsku Białej, dzięki czemu efektem seminarium jest także budowanie więzi między Polakami a Niemcami.
And uh, they have established a very, very strong link.
W tym roku młodzież pracowała między innymi przy czyszczeniu dachówek, a także konserwacji ogrodzenia na terenie byłego obozu Birkenau. Dla Vereny Mayer pobyt na seminarium był także okazją do poznania Polski i Polaków.
Also Polen gefällt mir bisher eigentlich ganz gut. Ich bin ähm, eigentlich ohne große Erwartungen hierher gekommen, weil ich mir das nicht wirklich vorstellen konnte.
Polska jest bardzo fajna. Przyjeżdżając tutaj nie miałam żadnych konkretnych oczekiwań. Chciałam po prostu poznać kraj. Podoba mi się tu bardzo, a pogoda jest wspaniała, co jest dla nas bardzo ważne.
Aber bis jetzt gefällt mir das ganz gut. Das Wetter ist super toll. <laughs> Das ist schon mal grob viel wert.
Ludzie są bardzo mili i rozumiemy się dobrze, także z Polakami.
Ja, und die Leute sind alle super nett.
Nawet jeśli czasem bariera językowa sprawia kłopoty, to naprawdę dobra zabawa.
Wir verstehen uns alle gut, auch mit den Polen, auch wenn wir uns nicht so gut verständigen können. Aber das macht ganz viel Spaß
Rodzina Sebastiana Zabrockiego wyemigrowała do Niemiec, kiedy on miał trzy lata. Do Oświęcimia wraz z grupą praktykantów Volkswagena przyjechał po raz pierwszy.
Jesteśmy z, z Volkswagena i pracujemy tu na ten, robimy płoty. I tak, no, pracujemy z, z Polakami. No i ba bardzo jest, myślę, że to jest bardzo fajna rzecz, że Volkswagen tu jest i reprezentuje też firmę. I no, robota jest bardzo no, no fajna jest, podoba się nam, że możemy tu pracować w ogóle. I no tak, Polacy są bardzo miłe, bardzo miłe są i no, się cieszymy.
Celem pedagogicznym całego projektu jest zachowanie pamięci o wydarzeniach z przeszłości oraz uświadomienie młodzieży istniejących współcześnie zagrożeń dla demokracji i praw człowieka.